Cześć kochani, witajcie na kanale Baw się ze mną zabawki dla dzieci. Witajcie w naszym nowym filmie. Ostatnio pokazywaliśmy Wam tę piłeczkę odstresowującą. To jest Rainbow Squeezy Mesh Ball, którą się ściska, kiedy chcemy się wyżyć, odstresować. I zobaczcie, że kiedy ją ściskamy, to wychodzą z niej takie tęczowe, różnokolorowe bąbelki. I jesteśmy bardzo ciekawi, co jest w środku. Także dzisiaj dla Was tę piłeczkę przetniemy. Trochę szkoda, ale jesteśmy bardzo ciekawi, co jest w środku. I oczywiście prosimy Was, nie róbcie tego sami w domu. Nie warto psuć własnych zabawek, my to zrobimy za Was. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie z nami. Jesteśmy ciekawi właśnie, co jest w środku, jak te kolorowe bąbelki powstają. Ale odkładamy ten moment, ponieważ trochę nam szkoda tej zabawki, bo jest bardzo ładna. Najpierw musimy się pozbyć tej siatki, także biorę swoje nożyczki i przecinam w jednym miejscu, żeby ją zdjąć i już tych bąbelków nie będzie, bo one się pojawiają dzięki temu, że cała piłeczka pokryta jest właśnie tą siatką. I właśnie co ciekawe w tej piłeczce to to, że jest pokryta tymi wypustkami. Ciekawi jesteśmy, do czego one służą. Oj, zobaczcie! Wydaje mi się, że w środku jest kolorowy glutek. Zobaczcie, tutaj mamy niebieski, tutaj różowy, biały. Chyba w środku jest jakaś piłeczka. Ale też czuję, że w środku jest glutek. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Jestem bardzo ciekawa, jaka to będzie konsystencja tego glutka. Czy będzie galaretkowaty, czy taki glutkowaty bardziej, czy bardziej jak plastelina. Tutaj mamy jakąś pokrywkę. Ciekawe, czy da się ją otworzyć. Nie, chyba nie. Jest mocno wklejona. Także musimy przeciąć naszą piłeczkę. O, zobaczcie, są tu właśnie jakieś paski. Teraz już nie ma tych bąbelków, ale tak też się ją fajnie ściska. No dobra, przecinamy. Może położę ją na talerzu w przypadku, gdy ten glutek będzie płynny i nam wypłynie.
O, zobaczcie, z tą piłeczką poszło łatwo. O, zobaczcie, i wychodzi nam glutek przezroczysty, nie tęczowy. I zobaczcie, w dotyku jest bardzo glutkowaty, można go trochę rozciągać. Jest taki żelowy, powiedziałabym. Da się z niego coś ulepić, ale potem od razu spływa. Bardzo interesujący glutek, przezroczysty, inny niż wszystkie, które mieliśmy na kanale. Ale przecinamy dalej, skąd się biorą te kolorowe paski. O, zobaczcie, znowu przezroczysty. Także nie ma w środku tęczowego glutka. Wywrócimy sobie na drugą stronę chyba tę piłeczkę. W środku jest sam przezroczysty glutek. To skąd się biorą te kolorowe bąbelki? Piłka w środku jest biała. Aha, i po prostu jest pomalowana na różne kolory od drugiej strony. Ciekawe. Tutaj zobaczcie, z zewnątrz jest fioletowa, a tutaj mamy różne kolory. Tu mamy trochę niebieskiego, trochę żółtego, ale to jest też po tej drugiej stronie, a zupełnie w środku jest biała. Bardzo ciekawe. To był bardzo pouczający eksperyment. Wyobrażało nam się to zupełnie inaczej. I mamy kolejny fajny glutek do eksperymentów. Zobaczcie, jaki on jest dziwny, klejący, taki żelowy. Wygląda trochę jak klej. Tego się nie spodziewaliśmy. W środku tęczowej piłeczki odstresowującej jest przezroczysty glutek. Bardzo klejący, przepływający, zimny w dotyku, taki w sumie orzeźwiający, bym powiedziała. Przykleja się do palców, do dłoni. Nie mogę się go pozbyć, zobaczcie. Ale śmieszny. Można go tak ściskać. Bardzo ciekawy rodzaj glutka. Takiego jeszcze nie mieliśmy. Jak taki wiecznie mokry, niezasychający klej. Bardzo ciekawy eksperyment. Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie. Czy spodziewaliście się, że właśnie w środku tej tęczowej piłki będzie po prostu przezroczysty glutek? I pamiętajcie, nie róbcie tego w domu. Od tego <laughs> jesteśmy my. Także śmiało sugerujcie, co jeszcze byście chcieli na naszym kanale zobaczyć, jakie szalone eksperymenty, których w domu lepiej nie robić.
Napiszcie, jak Wam się ten film podobał. Czekamy na kciuki w górę. Czy tak samo byliście zaskoczeni jak ja, czy może od początku wiedzieliście, że w środku będzie glutek przezroczysty. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na naszym kanale.